Ci najlepsi i najbardziej rozpoznawalni piłkarze mogą liczyć na ogromne pieniądze. Mowa tu o kilku źródłach. Podstawą jest przede wszystkim kontrakt zawarty z klubem. Oprócz tego sportowcy całkiem dużo zarabiają na reklamach przeróżnych produktów. Na przykład Kamil Glik reklamował Blachotrapez albo Sławomir Peszko alkomat. W propozycjach na pewno może przebierać Robert Lewandowski, który jest obecnie jednym z najlepszych piłkarzy świata. Jak się jakiś czas temu okazało, otrzymał bardzo nietypową ofertę, z której ostatecznie postanowił nie skorzystać. Temat dzisiejszego odcinka brzmi: Robert Lewandowski miał reklamować trumny. Zapraszam do oglądania. Tą nietypową propozycję Lewandowski miał otrzymać jeszcze za czasów współpracy z agentem Cezarym Kucharskim. Polak dopiero zaczynał wielką karierę. Nazwisko Lewandowskiego nie było jeszcze znane na całym świecie. To jednak nie przeszkadzało przeróżnym firmom w składaniu ofert. Jedną z nich była właśnie propozycja reklamowania trumien. Szerzej opowiedział o tym ówczesny agent w rozmowie z Super Expressem. Kucharski został zapytany o to, ile absurdalnych ofert współpracy otrzymał Lewy. Dużo, w tym trochę egzotycznych. Ostatnio Lewy dostał propozycję wejścia w biznes pogrzebowy. Zakład produkcji trumien szuka inwestora i zwrócił się do niego. W chwili obecnej ciężko sobie przywołać na myśl piłkarza, który byłby inwestorem w takim biznesie. Gdyby Lewandowski zdecydował się na taką współpracę, byłaby to wizerunkowa klapa. Jak się okazało, propozycja nie była żartem, a prawdziwie profesjonalną ofertą. Jak wyznał Cezary Kucharski w dalszej części rozmowy, propozycja była pieczołowicie przygotowywana z imponującą analizą rynku. Wszystko było profesjonalnie przygotowane. Łącznie z tym, ile osób umiera dziennie w Moskwie, Petersburgu czy Kijowie, bo firma zamierza podbić tamtejszy rynek. Niestety w wywiadzie nie padła żadna konkretna nazwa pogrzebowego biznesu. Nie możemy teraz sprawdzić, czy udało im się zakontraktować jakiegoś znanego piłkarza. Kto wie, być może osoba ta nie chce się ujawniać z wiadomych względów. To nie była jedyna absurdalna propozycja współpracy, którą otrzymał Lewandowski. Kucharski zdradził, że zgłaszały się firmy proponujące różne cieszynki po strzeleniu gola. Czasem zgłaszają się też tacy magicy, którzy proponują wzory na zdobywanie goli, ale te listy wyrzucam po trzecim zdaniu. O nietypowych propozycjach współpracy wspomniał sam Lewandowski. Pewnego razu Robert gościł w programie u Kuby Wojewódzkiego. Temat zszedł na dziwne oferty. Piłkarz potwierdził historię z trumnami oraz opowiedział o innych. Miałem też propozycję promowania kiełbasy i kupienia wielbłąda. Zdarzają się takie sytuacje. W ogóle nie byłem tym zainteresowany. Lewandowski daje przykład, aby nie napalać się na pierwszą lepszą współpracę. Ciężką pracą i wytrwałością w końcu zapracuje się na najlepsze oferty. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry FootballTeam. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę. Do usłyszenia.